Siemka, to eMKa, witam was na kolejnym odcinku z Call of Dragons. Oczywiście przypominam wam o daily giveawayach. Wystarczy poniżej napisać swój nick z Discorda i na Discordzie wskoczyć w giveaway i tam kliknąć reakcję. A my przechodzimy do odcinka. Mamy nowy sezon, więc w związku z tym nowym sezonem mamy też koło fortuny. Tak jak sami widzieliście, na początku sezonów coś takiego się pojawia i ma ograniczoną liczbę tych zakręceń, więc teraz stać nas, żeby sobie kupić tutaj za trzy tysiące kryształów, te przecenione. Te uważam, że za sześćset kryształków to już się kompletnie nie opłaca. No a jak ktoś sobie chce kupić jeszcze za trzydzieści złotych cztery karnety, o, no to spoko, no. Jak dla mnie trochę za drogo. I co tutaj mamy? Szanse na osiągnięcie jednej z tych postaci to jest po procencie, więc w sumie mamy tylko cztery procent. Jest trochę lipnie. Mamy jeszcze piętnaście procent szans na to, że trafimy legendarny token. No i w sumie to tyle. Nic takiego ciekawego tutaj już więcej nie ma. Więc tak naprawdę z całej tej puli mamy jakieś dziewiętnaście procent, że coś, co nas interesuje, wypadnie. Więc generalnie na te dziesięć ticketów, no to tak dwa razy może się uda, że coś, coś wypadnie. No mam nadzieję, że jedną z tych rzeczy to będzie bohater. No ale dobra. Zakręćmy i zobaczmy. No, animacja jest taka sama jak ostatnio. No oczywiście zrobiło nadzieję, że wypadnie nowy bohater, no bo wiadomo, no to jest... <laughs> W ogóle ten byczek tak super wygląda, nie? Jest taki, no fajny, no. A zobaczcie, on jest do magii. Łe, kurde, ten byczek to by mi się przydał. Bo generalnie to z magicznych to mam chyba tylko jedną tą specjalną postać, w sensie legendarną. O! Ale chamsko. Ale chamsko. Widzieliście to, jak się zatrzymało? No, come on. Ach, to będzie mi teraz za każdym razem tak robić. Mamy jeszcze siedem losowań, także... Ja cię nie wytrzymam. No nie wytrzymam, po prostu nie wytrzymam. Będziemy cały czas te głazy dostawać. To już wolałbym chociaż te przyspieszenie piętnaście godzin. O! I zobaczcie, tak jak mówiłem, na pięć tych ticketów powinno nam jeden raz coś wypaść, nie? No, wypadło. Teraz mamy kolejne pięć, no. Jeszcze nie wypadł mi z tych początkowo-sezonowych żaden bohater. A te piętnaście godzin to jest useless. To, to jest fajne, to jest słabe. Już próbowałem parę razy, no i za każdym razem jest wielka lipa. No ale słuchajcie, no.
Któregoś razu się powinno udać w końcu. pięćset tysięcy. No. Tutaj w ogóle mamy ilość pozostałych prób, także dziewięćdziesiąt trzy. No nie wiem, czy jest dużo osób, które całe sto prób wykorzystują, ale dlatego nie wiem w ogóle, po co to jest. To ograniczenie dla takich leszczyków jak ja, co sobie dziesięć razy zakręcą, to to w ogóle <laughs> mogłoby nie istnieć. No, no nie wytrzymam. I co, już ostatni ticket nam został? No jasne, że tak. Jeśli losowaliście też z tego koła fortuny, o kurde, no to jeszcze gorzej nam wypadło niż przewidywałem, że tylko jeden. Jeśli sami korzystaliście z tego koła fortuny, to dajcie znać, jak wam poszło. Czy dostaliście coś ciekawego, czy tak jak ja, tylko z jednym tokenem skończyliście. Czy udało wam się właśnie jakoś z tych nowych postaci zdobyć? To też jest do magii. O proszę. No proszę. No nic. Tych bohaterów będzie można sobie przejrzeć, tych nowych oczywiście. A to by było z mojej strony raczej na tyle dzisiaj, także no, no fajnie, no ale, ale z drugiej strony <laughs> trochę szkoda. Niestety tutaj nic takiego ciekawego nie było, żadnych takich ticketów za koniec sezonu. Też by mogli coś takiego dodać, żeby za to, że jakieś tam zasługi mieliśmy w sezonie, ja sobie akurat traktaty wziąłem, ale żeby można było właśnie te tikety sobie strzelić, czemu nie? Tutaj też tego nie ma. Tak jakoś kurczę dziwnie. No nic, dobra. Ja lecę, także dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym odcinku, na kolejnym live'ie. No i mam nadzieję, że wrócę już do zdrowia z głosem, bo troszkę mnie jednak za gardło trzyma. Trzymajcie się.